Dzień dobry, tutaj infolinia Narodowego Programu Szczepień przeciwko COVID dziewiętnaście. Słucham.
Dzień dobry, ja bardzo pa- słabo Panią słyszę.
Czy teraz mnie pani lepiej słyszy?
Tak, jak najbardziej. Ja mam do Pani parę pytań jako osoba potencjalnie zainteresowana przyjęciem szczepionki i mam e, prośbę, jeśli Pani nie będzie rozumiała pytania, bądź po prostu nie będzie Pani znała odpowiedzi na to pytanie, e, to ja bardzo proszę o taki znak, to ja po prostu przejdę do kolejnego pytania, dobrze?
Mhm. Dobrze, proszę bardzo.
Dobrze, a więc jak długo będę chroniona przed zarażeniem się wirusem SARS-CoV dwa po szczepionce?
Znaczy tutaj nie ma jeszcze na to tak naprawdę odpowiedzi, jak to dokładnie wygląda. Tutaj od razu mogę pani powiedzieć, że, ym, że na razie jest po prostu za, y, jest tak, że przyjmujemy te dwie dawki, natomiast nie jest powiedziane, jak długo będzie to działało. Czy będzie to, czy będzie ponawiana szczepionka, czy nie, to jeszcze nie ma tak naprawdę odpowiedzi, bo to jest cały czas też badane, prawda, pod tym względem.
Rozumiem, czyli nie ma żadnych opracowanych badań w tym przedmiocie. Okej. E, Czy zostały przeprowadzone badania kliniczne na osobach powyżej pięćdziesiątego piątego roku życia?
Ech, to już zaraz pani też odpowiem, ja sobie tutaj zobaczę. Ale tutaj wszystkie badania po-, y, były. No, momencik. E, tak, tak, ja tutaj mam zapisane, że tak.
Proszę o wskazanie wyników tych badań.
Mhm. Momencik. Pani, tutaj mi się już to później nie wyświetla, bo ja tutaj też sobie za-, zajrzałam od razu w te badania, ale tego nie widzę. Momencik, dobrze? Ja się na chwilkę wyciszę, ja też tutaj, e, postaram się.
A ile to znaczy momencik?
Przepraszam, no też, e, chciałam tutaj zajrzeć, żeby pani jak najbardziej, e, poprawnie odpowiedzieć.
Rozumiem. A czy Państwo pracujący na tej infolinii przechodzili jakiekolwiek mm, szkolenie medyczne bądź inform- stricte informacyjne właśnie z zakresu tego tematu?
E, tak, no mamy tutaj, e, szkolenie informacyjne, e, więc do tego też tutaj zaglądam sobie w niektóre notatki, żeby tutaj by-, mieć możliwość pani odpowiedzieć.
Mhm.
Pani, ja się na chwilkę zawieszę, żeby, e, sobie...
Nie, to ja przejdę do kolejnego pytania. Tak jak się umawiałyśmy, jeśli nie zna Pani y, odpowiedzi na pytanie, to ja przechodzę do dalszych.
Dobrze, proszę bardzo.
Czy były badane korelacje tego preparatu szczepionkowego z innymi lekami?
No, ciężko mi tu odpowiedzieć na to pytanie.
Czy były badane korelacje tego preparatu szczepionkowego z innymi lekami?
O, już patrzę, dobrze? Już sobie zobaczę. Tutaj jeśli chodzi akurat o kwestię leków, które, bo czy pani, bo chodzi pani o to, że e, pani zażywa jakieś leki, tak? Czy bo w takich sytuacjach...
Czy były badane korelacje tego preparatu z innymi lekami?
Mhm. Znaczy ja tutaj też pani nie jestem w stanie na to odpowiedzieć, ze względu na to, że ja też nie jestem lekarzem, prawda? Więc w momencie, kiedy...
Ale pracuje Pani na międzynarodowej infolinii dotyczącą szczepień.
Dobrze, ale pro, proszę mnie chwileczkę posłuchać. Ja też tutaj pani próbuję odpowiedzieć. Chodzi o to, że po prostu w momencie, kiedy pani zażywa jakieś leki, to w takich sytuacjach trzeba poinformować o tym lekarzy, dlatego że lekarze też mają największą wiedzę w takim zakresie, prawda?
Czyli nie wie Pani, czy były badane korelacje jakiekolwiek tego preparatu szczepionkowego z innymi lekami. I lekarz oczywiście może zapoznać się z lekami, które y, zażywa pacjent, ale on nie jest producentem szczepionki, on też nie wie, na czym ta szczepionka polega, jak została, y, jak powstała, więc on nie ma takiej wiedzy, żeby właśnie tutaj być jakimś medium, czy to jest słuszne, czy nie. Więc rozumiem, że nie ma tutaj absolutnie również żadnych wyników badań dostępnych, czyli po prostu nie było to badane. Kolejne pytanie. Czy przyjęcie innej szczepionki, na przykład przeciwko grypie, nie będzie w konflikcie z tą szczepionką?
Nie, tutaj akurat mogę pani powiedzieć, że nie, natomiast trzeba odczekać od jednej szczepionki przynajmniej dwa tygodnie. Czyli jeżeli pani zabrała szczepionkę na przykład na grypę bądź inną szczepionkę, to pani po, dopiero po okresie tych dwóch tygodni może się zaszczepić, tak dla bezpieczeństwa.
Dobrze, a gdzie ja mogę zapoznać się z badaniami wykluczającymi ewentualne powikłania w tym zakresie?
Pani co, no to wszystko już tam jest później na gov kropka pl szczepimy się, bo tam też są e, wtedy od, e, adnotacje do takich linków.
Ale ja nie mam internetu.
Rozumiem, rozumiem, no to ciężko mi jest.
Stąd też dzwonię właśnie na tą infolinię przeznaczoną do informowania ludzi właśnie na ten temat.
Rozumiem. E, wie pani co, no tutaj głównie, głównie internetem się też posługujemy w takim zakresie, dlatego no też można, można tutaj od lekarzy dostać takich informacji, prawda? No ja
Nie, proszę Pani, od lekarzy się nie dowiem, czy ewentualne badania wykluczające powikłania w tym zakresie zostały przeprowadzone, bo lekarz nie jest producentem szczepionki, czyli jeśli nie ma Pani takich informacji, to rozumiem, że znowu takich badań nie było. Kolejne pytanie. Czy szczepionka nie spowoduje u mnie bezpłodności?
E, Nie, nie było takich badań nad tym, nad tym zakresem. I też...
Czyli nie, nie, tylko nie było takich badań. Kolejne pytanie.
Mhm.
Co znaczy, że szczepionka została dopuszczona warunkowo do obrotu w Unii Europejskiej?
To, wie pani co, no to chodzi o to, że po prostu e, szczepionka jest e, też w trakcie tak naprawdę badań. Ona jest... Ech.
Tak? Jest w trakcie badań, czyli
Mhm. Momencik, ja też tutaj e, patrzę.
co znaczy, że szczepionka została dopuszczona warunkowo do obrotu w Unii Europejskiej? Oczywiście wiemy, że ona jest jeszcze badana.
Mhm. No tak, bo w sensie dlatego ona też została, jest badana, jest w trakcie tak naprawdę tych badań wszystkich, prawda?
Dobrze. Yy... Przejdę do kolejnego pytania.
Jest... Mhm, proszę.
Yy... Czy ta szczepionka jest rakotwórcza?
Nie, nie jest rakotwórcza. Tutaj, znaczy ja też nie, nie jestem w stanie tutaj pani e, dać, e, nie jestem w stanie tutaj pani odesłać do źródła, to znaczy ze względu właśnie na kwestię tego, że tutaj pani wcześniej wspominała, że nie ma internetu. Natomiast tutaj e, znalazłam też, też linka, prawda, więc no, nie jestem tutaj w stanie pani odesłać do źródła internetowego.
To ja sobie jakoś to sprawdzę. Proszę o wskazanie tych wyników badań o yy, braku rakotwórczości tej szczepionki. Ja sobie to zapiszę.
Momencik. Momencik. No to najlepiej jest też sobie właśnie, tak jak pani już wcześniej wspominałam, proszę sobie zapisać e, adres e, strony internetowej w w w kropka gov kropka p l.
Chodzi mi o konkretną zakładkę, bo ja również kiedyś tą stronę śledziłam i absolutnie tam nie ma takich informacji.
Mhm.
Żadnych informacji na temat rakotwórczości, więc jeśli Pani mówi, że nie jest rakotwórcza, no to musi się Pani na czymś opierać, prawda? Więc bardzo proszę o wskazanie takich badań.
Momencik, ja tutaj po prostu widzę e, przekierowanie do tej strony internetowej i, i dlatego też to pani podałam.
Dobrze, to zapytam może inaczej, bo ja widzę, że Pani nie, raczej nie zrozumiała mojego pytania.
Mhm.
Na jakim badaniu opiera Pani swoje słowa, które powiedziała Pani wcześniej, że ta szczepionka nie jest rakotwórcza?
Zrozumiałam pani. E, przepraszam pani.
Bo skoro tak Pani powiedziała, to musi, to musi być Pani zapoznana z tym tematem, bo rozumiem, że Pani tutaj nie wygłasza swoich opinii, tylko jest Pani rzetelną osobą na odpowiedzi- odpowiedzialnym stanowisku.
Tak, już pani mówię, momencik, dobrze? Po prostu i też proszę mnie nie łapać za słowo, że znowu powiedziałam momencik, po prostu też wszystkiego tutaj pani szukam.
Powiedziała Pani, że szczepionka nie jest rakotwórcza i tego tutaj się trzymamy.
Mhm.
Więc ja po prostu też tego nie umiem tutaj pani znaleźć, tych, tych badań.
To na pewno będzie Pani kojarzyć. Gdzie Pani przeczytała takie informacje na ten temat, że ta szczepionka nie jest rakotwórcza?
Wie pani co, ze wszystkich e, skryptów, które tutaj dostaliśmy i które po prostu też śledziłam.
Dobrze, a te skrypty są dostępne w jakim miejscu dla, że tak powiem, zwykłego obywatela, w cudzysłowie oczywiście?
Pani co, no, <laughs> nie, ciężko mi jest powiedzieć, ja tutaj też e, mam możliwość e, wejść w niego ze względu na to, że jestem tutaj
No to jak ma Pani możliwość, to bardzo proszę mi go przeczytać.
e, w pracy.
Po to do Pani dzwonię.
Ja tutaj szukam pani. Momencik, dobrze, dlatego mówię momencik, dlatego że jest tego jednak trochę. To po prostu nie jest, nie, nie umiem tego teraz, nie, nie umiem tego znaleźć. Prze, przepraszam bardzo.
Czyli nie jest w stanie mi Pani powiedzieć, na czym opiera Pani swoją wypowiedź i póki co niestety musi zostać uznana za Pani opinię, a nie jako fakt. Więc ja polecam naprawdę tego nie robić, bo jest Pani na szalenie ważnym i odpowiedzialnym stanowisku. Nie wiem, czy Pani sobie zdaje z tego sprawę, bo jest Pani odpowiedzialna za informowanie w pełni osoby potencjalnie zainteresowane szczepieniem. Więc ja bardzo proszę o rzeczowość i o, o taką zwykłą ludzką odpowiedzialność, bo może zostać Pani po prostu pociągnięta do odpowiedzialności karnej za przekazywanie tutaj nieprawidłowych informacji. Jeśli Pani e, chce się wypowiedzieć w jakimś temacie jako e, coś, co jest Pani opinią, czego Pani nie może oprzeć na podstawie żadnych badań, nie może Pani nawet wskazać miejsca, gdzie takie badania można odnaleźć, to ja bardzo proszę, żeby Pani podkreślała, że to jest Pani opinia, bo jednak nie rozmawia Pani ze swoją koleżanką i nie, nie interesuje mnie Pani opinia, tylko rzetelne informacje, tak jak tutaj zapewnia właśnie Kancelaria Prezesa Rady Ministrów. I mam jeszcze ostatnie pytanie. Jaka instytucja krajowa ponosi odpowiedzialność w zakresie ewentualnych powikłań poszczepiennych w postaci utraty zdrowia, kalectwa bądź śmierci?
Tutaj narodowy, tutaj rząd wprowadzi odszkodowania dla, dla ludzi, gdyby właśnie jakieś sytuacje powikłania poszczepienne wystąpiły.
Może Pani powtórzyć odpowiedź?
Przy... Już pani mówię.
Rząd jest w trakcie opracowywania funduszu dla osób z jakimiś właśnie powikłaniami poszczepiennymi.
Rozumiem, czyli e, rząd jest w trakcie y, opracowywania czegoś, czego absolutnie nie wiemy nawet nazwy i, i funkcji, o, o rozumiem.
Opracowywania, dokładnie.
Czyli tak naprawdę nikt nie ponosi na ten moment e, odpowiedzialności za wystąpienie powikłań poszczepiennych. To jest równoznaczne, prawda?
Wie pani co, no tak jak mówię, no jest, to też jest tylko...
No tak jak właśnie pani powiedziała.
Dokładnie.
Dokładnie.
Tak.
E, proszę pani, e, jest pani kompletnie niedoedukowana w tym temacie. Ja zadałam naprawdę bardzo proste pytania, pytania podstawowe, które powinien zadać każdy, który jest e, zainteresowany przyjęciem takiego preparatu i wprowadzeniem go do swojego organizmu. Jest to, Pani praca jest bardzo odpowiedzialną pracą i ja widzę, że Pani sobie nie zdaje z tego sprawy, bo absolutnie nie można mówić, że szczepionka nie jest rakotwórcza, jeśli Pani nawet nie wie o tym, że żadne badania w tym kierunku nie zostały przeprowadzone. Ja jestem, proszę Pani, lekarzem.
Rozumiem.
I y, może zostać Pani w tym momencie doprowadzona do odpowiedzialności karnej przez wszystkie osoby, które zapewnia Pani na podstawie swojej opinii o tym, że szczepionka nie jest rakotwórcza, a nie ma absolutnie żadnej ewidencji na to, że faktycznie tak jest.
Rozumiem.
Więc podsumowując, nie odpowiedziała mi Pani na prawie żadne pytanie, a jak mi Pani odpowiedziała, to bardzo wymijająco. Jest Pani niekompetentna, jest Pani nieodpowiedzialna, nie zdaje sobie Pani sprawy z odpowiedzialności karnej, z postawy, jaką Pani reprezentuje. I naprawdę nie wiem, jak się tam Pani znalazła, bo, bo absolutnie nie powinno czegoś takiego być. Niech sobie Pani wyobrazi, że dzwoni teraz siedemdziesięcioletnia babcia do Pani i Pani jej mówi, że ma sobie wejść na stronę i sama poszukać informacji. Taka Pani nie ma internetu, taka Pani będzie uważała właśnie Panią za medium i za wiarygodne źródło informacji. Więc gdyby nie to, e, gdyby nie stanowisko, na jakim jestem i wiedza, e, z którą jestem zapoznana, a ewidentnie mam tutaj większą wiedzę, e, niestety, niestety, na temat tych szczepionek niż pani, to po prostu tamta osoba by pani uwierzyła i prawdopodobnie właśnie przez pani słowa, przez pani zapewnienia mogło, mogłoby u niej wystąpić jakieś niepożądane skutki poszczepienne. Poza tym odpowiedziała mi pani błędnie na pytanie trzecie, czyli czy były prowadzone badania kliniczne na osobach powyżej pięćdziesiątego pięćdziesiątego roku życia. Powiedziała pani, że były. Absolutnie nie były. Były y, przeprowadzone takie badania tylko na, na jednym preparacie.
Więc znowu mnie pani okłamała. Czy pani sobie zdaje sprawę z tego, co pani w tym momencie zrobiła?
Wie pani co, też pani mówi, że jest pani lekarzem. Ja nie jestem lekarzem.
Ale jest, wie pani, gdzie pani pracuje?
Ja
Wie pani, jakim, w jakim temacie, w jakim zakresie się pani praca powinna odbywać? Bo ja zadałam pytania w języku polskim, nieskomplikowane.
rozumiem pani, pani zarzuty.
Czy były przeprowadzone badania kliniczne na osobach powyżej pięćdziesiątego, pięćdziesiątego roku życia, czy nie? Pani powiedziała, że tak. Okłamała mnie pani. Okłamała mnie pani również w, w pytaniu dziewiątym, czy ta szczepionka nie jest rakotwórcza. Powiedziała pani, że nie jest. Dlaczego nie jest? Nie ma absolutnie takich badań. Więc okłamała mnie pani, zostanie pani pociągnięta do odpowiedzialności karnej i apeluję o jak najszybsze zwolnienie pani z pracy. Bo to jest wstyd i wprowadza, pa-, wprowadza pani ludzi w błąd, naraża pani ludzi na utratę życia bądź zdrowia, dosłownie.
Dobrze, rozumiem.
Ja tą rozmowę y, całą, siedemnaście minut dwadzieścia trzy sekundy również nagrywałam i muszę pani, y, muszę pani powiedzieć, że ta rozmowa pójdzie w świat i na pewno tak tego nie zostawię, a pani zostanie y, y, pociągnięta do odpowiedzialności karnej.
Rozumiem. Rozumiem, dobrze.
Poproszę jeszcze pani imię i nazwisko.
Mm, Ja pani podam e, nasze e, identyfikatory już momencik, za moment pani sprawdzę, dlatego że u nas e, jest podawane e, w ten sposób.
No nieprawda, ponieważ dnia wczorajszego pani Borowska Daria podała mi normalnie imię i nazwisko, która również zostanie...
Tak, na inf- jest to na infolinii numer e, jeden, czyli do zapisów na szczepienie. Pani zadzwoniła na infolinię numer trzy i my tutaj poda- podajemy identyfikatory. I już pani go odczytam. Jest to sześć siedem siedem siedem
sześć siedem? Tak?
trzy. trzy na końcu. Czyli sześć siedem.
sześć siedem siedem trzy.
Dokładnie.
Dobrze, no na też na Pani miejscu również wstyd byłoby mi podać imię i nazwisko, bo no z wiadomych powodów. Naprawdę życzę Pani głębokich refleksji i apeluję jeszcze raz, mam nadzieję, że ostatni, o zwolnienie Pani z pracy, bo prędzej czy później tak do tego dojdzie i tego Pani życzę.
Ja, ja życzę pani miłego dnia.
Jest Pani bezczelna.